Witajcie. Dziś bardzo ciekawy temat, który zaprząta głowę wielu z nas. Czym są duchowi przewodnicy, opiekunowie, świetliste istoty i czy na pewno ich obecność w naszym życiu, na naszej duchowej drodze jest nam niezbędna? Otóż, kochani, na tematy związane z przewodnikami, opiekunami narosło wiele historii prawdziwych, mitycznych. Część z ludzi uważa, że są to istoty, które odciągają nas od prawdy o nas samych. Inni uważają, że ich rola jest niezbędna. Otóż jak ze wszystkim na tym świecie, prawda nigdy nie jest oczywista i zawsze leży gdzieś po środku. Zawsze jest tak, że aby zrozumieć te najbardziej skomplikowane prawa rządzące wszechświatem, najlepiej jest spojrzeć na to, co otacza nas na co dzień, bo jak na górze, tak i na dole. I wszystko to, co przejawia się w materii, w naszej rzeczywistości, jest cudownym odbiciem tego, co wyżej, co dla nas nieujawnione. No więc jak jest z tymi przewodnikami, opiekunami, świetlistymi istotami, które stoją przy nas na naszej ścieżce? Dzisiaj poczułam, że chcę Wam ten temat przybliżyć przez metaforę, opowieść. Opowieść, która na początku może wydać się surrealistyczna, oderwana od pytania, ale jeżeli, drogi słuchaczu, posłuchasz jej z otwartym sercem, zrozumiesz, jak pięknie przekłada się to na sedno naszego dzisiejszego spotkania. Otóż, aby uzmysłowić Ci rolę istot opiekuńczych, przewodzących, posłużę się metaforą, opowieścią o mlecznej krowie.
Krowy w naszej rzeczywistości odbieramy z poziomu farm, miejsc z dzieciństwa. Krowy rzadko spotykamy na wolności. Jest to bardzo rzadki przypadek. Otóż najczęściej krowy kojarzą nam się z przemysłowymi farmami, gdzie jest ich najwięcej. I od tego miejsca chcę zacząć moją opowieść. Krowy na farmach przemysłowych są częścią wielkiego systemu. Systemu, który służy pobieraniu od nich mleka. Wolność tych krów jest ograniczona do długości ich postronka albo do wielkości stanowiska. Cały ich dzień jest wypełniony jasnym, przewidywalnym grafikiem karmienia, dojenia. Krowa ma za zadanie dawać mleko, a cały system skupiony jest na tym, aby ten proces był jak najbardziej efektywny. I moi drodzy, w mojej opowieści my jesteśmy krowami, a mleko jest naszą energią. Natomiast cielęta, które wydajemy na świat, bez których mleko nie mogłoby istnieć, te są owocami naszej kreacji. Ale w przemysłowej hodowli krów owoc ich kreacji jest im praktycznie natychmiast odbierany i służy tylko po to, aby zasilić system energią, czyli mlekiem. I w tym systemie są nadzorcy, pracownicy, właściciele, weterynarze. Oni oczywiście dbają tak zwany, o tak zwany dobrostan krów, ale ta dbałość służy tylko jednemu celowi – pobrać więcej mleka. I wszystko w tym systemie skupione jest na opowieści o tym, że o krowy się dba, o ich dobrostan, o jak najdłuższe życie. Ale doskonale wiemy, że życie tych krów kończy się, kiedy ich mleczność spada. Albo kiedy część z nich buntuje się i nie chce stać na krótkim postronku. I wiecie, takimi krowami, mam nadzieję, że nikogo nie urażę, jest większość ludzi. System dba o nich, ale tylko po to, aby dostarczały mu energię.
Ale znamy też inne rodzaje krów. Te, które na przykład żyją w rodzinnych gospodarstwach. Te mają już więcej swobody. W sezonie letnim jedzą trawę i widzą niebo. Coś, co jest czymś niewyobrażalnym dla tych, które całe życie spędzały w zamknięciu. One już mają namiastkę wolności. A człowiek dla tych istot to już nie tylko nadzorca, ktoś, kto karze, ktoś, kto sprawdza. To już gospodarz. I gospodarz, wyłączmy tutaj, dobry czy zły, dba o swoje krowy. Daje jeść, czasem da dobre słowo, daje schronienie. Zapewni przewidywalność. Krowa nie musi martwić się o to, skąd weźmie pożywienie. To gospodarz wyprowadza ją na pastwisko. To gospodarz ściele jej posłanie. I tak, tu ciągle chodzi o mleko. Ale krowa ma trochę więcej czasu na zaznajomienie się ze z owocem swoim, swojej kreacji. Czasem nawet te cielątko zostanie dłużej przy niej, a nawet i na całe życie. Krowa jest już bardziej spokojna. Krowa ma więcej swobody i może biegać. Ale ciągle za te bezpieczeństwo, za tą przewidywalność i za pełny brzuch oddaje mleko. Może już nie w tak brutalnej formie jak w pierwszym przypadku, ale zawsze jest wymiana. I przejdźmy dalej. Ekogospodarstwo w Bieszczadach. Skupione na domowej produkcji przepysznych serów. Tu krowy są już wyselekcjonowane. To nie są zwykłe krasule. One dają mleko o pewnej pożądanej zawartości kazeiny, ale mają też niesamowitą wolność, rozległe, często niekończące się pastwiska. Gospodarz jest przyjacielem. On nie zmusza, ale krowa w tej swojej wolności widzi płot. Ale ten płot nie jest już tylko zamknięciem jej wolnej woli. On zaczyna ją chronić przed tym, co może przyjść z zewnątrz. A nawet jeżeli krowa zdecyduje się go przeforsować, on nie stoi tylko po to, aby ograniczyć jej wolność. On chroni ją przed tym, czego nie zna, czyli na przykład ruchliwą drogą albo watachą wilków. I ta krowa jest częścią czegoś o wiele większego niż tylko produkcja mleka.
Dzięki niej i dzięki produktom z jej mleka powstaje wiel- większa świadomość kolektywu. Część z kupujących zaczyna rozumieć, że prawdziwa wartość produktów przejawia się również przez dobrostan zwierząt oraz odpowiednią cenę za ten produkt. I w jakiejś formie ogranicza to ilość przemysłowych ferm, o których mówiłam w pierwszym przypadku. Ta krowa powraca do obory wieczorem nie dlatego, że ktoś ją zmusza. Ona tego chce. Być może czasem popatrzy za to ogrodzenie, zastanawiając się, co tam jest. Ale czyż nie jest jej dobrze? Czyż gospodarz nie jest już jej przyjacielem? Dba o nią i nie oczekuje w zamian tak wielkiej ilości mleka. I wejdźmy w przykład najmniej popularny. W Polsce, oczywiście, że też w Polsce są kolektywy, są społeczności, gdzie zwierzęta nie muszą już przysłużać się niczemu, aby być. Praktycznie nie muszą niczego dawać w zamian. Nawet krowy. Nawet ja osobiście pozyskuję agnihotrę, czyli krowi nawóz, z takiego gospodarstwa. I krowa um, oddaje swoje uboczne produkty przemiany materii w zamian za to, że w bezpieczeństwie żyje. Ale też nikt nie wymaga od niej, aby była zapładniana. Ona się nie musi rozmnażać, a przede wszystkim nikt w takich miejscach nie odbiera jej dziecka. I teraz ciągle też jest tam płot. Ale znowu, ten płot nie jest już tylko po to, aby zatrzymać krowę w danym miejscu, a przyjaciel, opiekun nie oczekuje, że krowa zostanie do, przy nim do końca jej dni. A co jeśli jednak krowa zdecyduje się wybrać wolność? Chyba w zeszłym roku Polskę obiegła historia o krowie, która uparcie uciekała i nie dało się jej złapać, aż w końcu ludzie stwierdzili, że dadzą jej wolność. I to jest ułamek, promil populacji krów. Czasem zdarza się krowa, która stwierdzi, że chce zobaczyć, co jest za płotem. I wie doskonale, że za tym idzie ryzyko. Samotność, zagrożenia, drapieżniki. Ale też nikt jej nie nakarmi, jeżeli ona sama nie zdobędzie pożywienia.
Być może taka krowa znajdzie współbraci i wtedy założy własne stado, ale nie jest już uzależniona w żadnej formie od człowieka. I tutaj zmierzamy niejako do sedna mojej opowieści, bo wszystko tutaj zmierza do pytania, jaki jest poziom Twojej osobistej wolności, który akceptujesz? I jaki poziom odpowiedzialności jesteś w stanie zaakceptować, który za tą wolnością idzie? Więc wybacz, <laughs> wiem, że nie urazi cię to, ale zapytam, jaką krową jesteś? W którym miejscu swojego życia jesteś w tej opowieści? Bo pytanie na to da ci jasną odpowiedź, czym są dla ciebie opiekunowie i przewodnicy. Zakładam, że słuchając tego nie jesteś już w pierwszym przykładzie przemysłowych ferm. Tego, co znamy z tak zwanego wyświechtanego Matrixa. Ale istoty opiekuńcze, przewodnicy, duchowi nauczyciele, nazwijmy to jak chcemy, bo zawsze wszystko na tym świecie dąży do jakiejś formy wymiany. Jeżeli oczekujesz opieki, ochrony, wstawiennictwa, przewodnictwa, to zawsze dajesz coś w zamian. Czy jesteś tego świadomy, czy nie. Tym w zamian dla krowy będzie mleko. Ale im bardziej wolna jest krowa, tym bardziej świadomego opiekuna wybierze. A ten opiekun nie będzie dążył do tego, aby wyssać ją z zasobów. I zobacz, czasem jest, jest wiele przykładów, na przykład na, na internecie te rzewne historie, gdzie jakieś oswobodzone zwierzę, rzewne, piękne historie, kiedy człowiek na przykład z fundacji ratującej dzikie zwierzęta, tak, wypuszczają takie zwierzę na wolność i te zwierzę powraca. Powraca na przykład ze swoim potomkiem. I ten opiekun, ten, który kiedyś jej pomógł, cieszy się na to spotkanie, ale nie oczekuje, że to zwierzę razem ze swoim dzieckiem zostanie w jego fundacji, w jego przestrzeni. To jest najwyższa forma wymiany energetycznej, w której jedna istota daje wdzięczność, a inna przyjmuje ją z radością. I Na koniec dam Wam taki przykład z mojego własnego podwórka. Mam kilka kur, które dają mi jajka. Te kury są istotami wolnymi, mogą być, bo mój pies wykopał dziurę w płocie. I te kury mogą i wychodzą bardzo często na pole, ale zawsze wracają. Nie wróciła jedna. I teraz moje pytanie jest takie, czy jestem złym opiekunem? Czy powinnam kury zamknąć w klatce, dać im całkowitą ochronę i karmić je ziarnem? Czy dać im wolność wyboru? To są pytania otwarte, na które nie znam odpowiedzi. Wiem, że na swoim kurzym poziomie one ciągle wracają do swojego bezpiecznego kurnika. A ja mam jajka. Wiem, że ta opowieść może się dla części z Was wydać bardzo dziwna, ale na koniec dnia powtórzę. To wszystko, czego doświadczamy w tym świecie, w którym żyjemy, jest bezpośrednim odbiciem w najczystszej formie tego, skąd wszyscy pochodzimy, co dla zdecydowanej większy, większości z nas nie mieści się w poziomie postrzegania świata. Więc zadam jeszcze raz to pytanie pod rozwagę Tobie. Którą krową jesteś i jaką chcesz być? I wraz z poziomem Twojej wolności zmienia się Twój opiekun. On przestaje być nadzorcą oczekującego w zamian pełnego posłuszeństwa, staje się gospodarzem, a potem staje się opiekunem, a na końcu przyjacielem. Ale od przyjaciela nie oczekujemy prowadzenia za rękę, nie oczekujemy jasnego grafiku i tego, co mamy zrobić. Rozumiesz tą różnicę? Im większa jest Twoja wolność, tym wyższe, wyżej świadome istoty mogą stanąć na Twojej drodze. Jak na górze, tak i na dole. Więc nie ma odpowiedzi na pytanie, czy rola przewodników, opiekunów jest słuszna. Po prostu taka jest, bo wszystko dąży do wyrównania energetycznego. Przytulam Cię ciepło. Do zobaczenia. Ula.